Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Wiktorii Tolarczyk, Patrykowi Zalewskiemu, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Pucowi, Aleksandrze Sobel, Foce Nachaju, Marii Greenland, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, K jeden, Łukaszowi Kalisiowi, Krnombrnemu, Gracy i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo mocno, pozdrawiam, trzymajcie się. Dzień dobry, popkulturowe newsy, a więc format, w którym zbieram ostatnie doniesienia, przecieki, plotki i zapowiedzi ze świata popkultury, które mnie interesują i je Wam tutaj prezentuję. Zacznijmy więc od tego, co pewnie jest jakoś uwypuklone w tytule tego filmu, czyli od e, wiadomości, która w przeciągu ostatnich kilku dni pojawiała się wszędzie. Wszyscy o tym mówili, wszyscy narzekali i większość graczy bardzo cierpi z tego powodu, nawet nie graczy, bo to jest temat, który również pojawił się w polskim parlamencie.
Wysoka Izbo, w ramach oświadczenia poselskiego chciałem poinformować o bardzo bulwersującej sprawie, ponieważ godzinę temu Rockstar Games powiedziało, że zapowiedziało, że premiera gry G T A sześć zostanie przesunięta na za rok. No to jest ogromny skandal.
W jakim my świecie żyjemy? No ale tak, G T A sześć przesunięte. Gra miała trafić do sprzedaży dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, natomiast mamy obsuwę mniej więcej półroczną. Nowa data premiery to jest dziewiętnastego listopada roku przyszłego. I teraz tak, nie wiem czemu, ale jakoś tak przeczuwałem przesunięcie. Wydaje mi się, że oczekiwałem, jeżeli ta pierwotna data premiery by została, że oczekiwałem większej liczby materiałów. A do tej pory dostaliśmy jedynie dwa trailery. Um, nie mogę powiedzieć, że mnie to jakoś bardzo boli, bo ja na G T A sześć czekam, ale nie czekam jakoś szalenie mocno. Znaczy, nie ulega dla mnie wątpliwości, że to będzie największa premiera w historii gamingu. Uważam, że nic nie będzie w stanie się z tym równać. I kiedyś usłyszałem taką, um, taką teorię, z którą ja się po części zgadzam, może nie, nie szedłem aż tak daleko, ale kiedyś usłyszałem taką, takie przewidywania, że kiedy G T A sześć się ukaże, to, to naprawdę w jakimś tam stopniu zatrzęsie światem, że wiecie, ludzie będą brali wolne, uczniowie będą uciekali z lekcji albo w ogóle udawali choroby. Wydaje mi się to możliwe. E, jak mówię, wydaje mi się, że G T A sześć będzie największą premierą w historii gamingu i przez to oczywiście oczekiwania względem Rockstara są gargantuiczne. Natomiast to jest dużo sensowniejsza data premiery, bo to jest, no wiecie, miesiąc przed świętami, więc masa osób na pewno tę grę dostanie w prezencie świątecznym.
Pojawił się jeszcze, pojawiła się informacja od niejakiego Toma Hendersona. To jest facet, który pracuje w serwisie Gaming Insider. I to jest ciekawa informacja, to znaczy jego zdaniem y, sytuacja wygląda tak, że G T A sześć jest już w zasadzie gotowe, gra jest ukończona. Natomiast to przesunięcie premiery jest wynikiem tego, że stan techniczny gry jest absolutnie tragiczny, gra jest zabagowana, jest niestabilna, więc ten no, rok, który został do premiery, to będzie praca nad stanem technicznym głównie tej gry, no, co w sumie rozumiem, w sensie, no wiecie, no nie chcielibyśmy dostać drugiej, drugiego Cyberpunka na premierę. Oczywiście bardzo głośne są też te przecieki, że być może to będzie pierwsza gra w historii, która będzie kosztowała te ponad sto dolarów na premierę. I no jakkolwiek ja byłbym ciekaw tej gry, no nie wydam czterystu złotych na premierę, nie jestem chory psychicznie. No cóż, jeszcze sobie na najnowsze G T A poczekamy. Ja powiem szczerze, mnie to mnie bawią te wszystkie wyliczenia, co dostaliśmy pomiędzy G T A pięć a G T A sześć, to znaczy, że jakieś serie się zaczynały i się kończyły, że gry po dekadach przerwy dostawały kontynuację, a G T A sześć ciągle nie ma. Czy uważam, że ta gra faktycznie ukaże się za ten rok? Wydaje mi się, że tak. To znaczy, ja się nie zgadzam z tymi głosami, które się pojawiają czasami, czyli to, że no, gracze już będą zmęczeni, że już hype opada. No nie, G T A sześć to jest taki tytuł, że hype nie opadnie. Kiedy ta gra się ukaże, to przez kilka tygodni pewnie nie będzie można trafić na miejsce w internecie, gdzie nie będzie czegoś o G T A sześć. Natomiast uważam, że dalsze przesunięcia byłyby już jednak ryzykowne. Rockstar ma rok. Wydaje mi się, że to już jest jednak taki termin, gdzie dostaniemy faktycznie tę grę. Jak sobie mówimy o Rockstarze, to to nie jest koniec newsów, dlatego że mniej więcej dwa tygodnie temu e, pojawił się wywiad, może bardziej rozmowa, e, na kanale Lexa Fridmana. To jest bardzo popularny youtuber e, amerykański, który przeprowadza wywiady z wieloma ludźmi, z Zełenskim na przykład. Był Zełenski, był, um, był Musk, no duże nazwisko. E, I mniej więcej dwa tygodnie temu właśnie pojawił się na jego kanale pan, który się nazywa Dan Houser. Dan Houser to jest współzałożyciel Rockstara, który już nie pracuje w tejże firmie. On odszedł z tego, co kojarzę, w dwa tysiące dwudziestym. Natomiast jest on odpowiedzialny no, za wydanie w zasadzie wszystkich części G T A i dwóch części Red Dead Redemption, ale też innych bardzo nieocenionych tytułów, typu na przykład Bully. Świetna gra, liczę ciągle, że dostanie kontynuację albo jakiś remake. W każdym razie duża część tej rozmowy to była, to był taki segment, gdzie panowie rozmawiali o Red Dead Redemption dwa. No i tak między wierszami Houser potwierdził, czy też trochę zgodził się z tym, co pewnie dużo część osób przewiduje, czyli z tym, że część trzecia prawdopodobnie kiedyś powstanie. On oczywiście wyraził ból i smutek, że nie będzie miał z tą częścią nic wspólnego. Natomiast stwierdził, że logika biznesu nakazywałaby, żeby część trzecia powstała i to jest, to jest jasne. W sensie no nie zarzyna się czegoś, co jest tak znane i tak cenione. Wiele osób uważa Red Dead drugiego za najlepszą grę w historii. Ja uważam za jedną z najlepszych gier w historii, to jest moja druga ulubiona gra, tylko Final Fantasy sześć jest wyżej u mnie. I wiecie, to bardzo pięknie brzmi, że no, genialna dylogia, jedynka i dwójka, świetne gry, świetna historia, idealnie to jest zamknięte.
należy przestać, ale no, logika biznesu no nie pozwala na to. Trójka powstanie, myślę, że tego wszyscy jesteśmy świadomi. Zresztą ostatnio pojawiły się wyniki sprzedażowe i okazuje się, że drugi Red Dead to jest jedna z najlepiej sprzedających się gier w historii. Sprzedała się ona w siedemdziesięciu dziewięciu milionach egzemplarzy, co sprawia, że znajduje się ona na czwartym miejscu w historii. Wyżej jest tylko Minecraft, G T A pięć i Wii Sports. Dobrze, więc tutaj chwilowo e, kończymy temat Rockstara. E, news kolejny filmowy. Kill Bill powraca. Nie oznacza to, że dostajemy Kill Billa trzy, mimo że Tarantino mówił o tym, o takiej możliwości parę razy, że myślał o tym. Dostaniemy jeden wielki film, bo oczywiście mamy Kill Billa jeden i Kill Billa dwa. Natomiast teraz dostaniemy to w ramach jednego seansu. piątego grudnia do amerykańskich kin trafi Kill Bill The Whole Bloody Affair, czyli no mniej więcej czterogodzinny seans z kilkoma dodatkowymi scenami, które nie trafiły do filmu pierwotnie. Czy film trafi do polskich kin? Chyba obecnie nie wiadomo. Wydaje mi się to możliwe. Jest to z punktu widzenia Tarantino sensowny ruch. Tarantino oczywiście od lat mówi o tym, że on chce zrobić tylko dziesięć filmów, więc został mu jeden film. Natomiast jeżeli ktoś sobie prześledzi jego filmografię, no to zobaczy, że już jest dziesięć filmów. Tylko że on Kill Billa traktuje jako jeden film, po prostu podzielony na pół. Nie jest to mój ulubiony film Tarantino, czy ulubione filmy Tarantino, ale mam słabość. To też jest taki film, który pamiętam leciał na Polsacie kilkukrotnie wieczorem i oglądałem go trochę wbrew rodzicom, więc sentyment jest. Jeżeli ktoś jest fanem tej produkcji, no to w grudniu e, Czarna Mamba powróci. Dostaliśmy również pierwszy teaser, krótki trailer filmu Michael, czyli oczywiście biografii Michaela Jacksona. Muszę powiedzieć, że przez ostatnie lata bardzo wymęczyły mnie biografie muzyków, bo uważam, że mało z nich jest dobrych. Uważam, że Bohemian Rhapsody było porażająco przeciętne. Film o Elvisie był lepszy. I teraz jakoś z tego co kojarzę wychodzi film o Springsteenie. Natomiast Michael to jest film, na który czekam mimo wszystko. Co prawda trailer potrafi mnie szybko zniechęcić, bo w dwudziestej sekundzie pojawia się taka plansza, że mamy, że, gdzie jest napisane film od Grahama Kinga, producenta Bohemian Rhapsody. No i to jest coś, co mnie... No, zakładam, że to jednak będzie kolejny film, który będzie taką bardzo bezpieczną biografią wielkiego muzyka. No oczywiście ciekawsza kwestia jest związana z tymi kontrowersjami wokół Michaela Jacksona wiadomymi, no bo wiecie, tak mi się wydaje, że Elvis um, czy Queen jako zespół, oni nie mieli aż takiej kontrowersji. Tutaj mamy bardzo konkretną kontrowersję. Do dzisiaj ludzie o tym rozmawiają. Czy pójdę na ten film? Oczywiście, że tak. Michael Jackson to jest jeden z moich ulubionych muzyków. Nie spodziewam się wybitnego seansu, szczerze mówiąc, ale spodziewam się, że będę tupał nogą, kiedy, nie wiem, Thriller się pojawi, albo Smooth Criminal, albo Beat It, albo jakikolwiek inny utwór, bo Michael Jackson był muzykiem wybitnym. Premiera kinowa dwudziestego czwartego kwietnia przyszłego roku. W roli głównej Jafar Jackson, co też budzi pewne obawy, bo to jest jego, z tego co kojarzę, debiut aktorski.
E, Jafar Jackson jest, jeżeli się nie mylę, bratankiem Michaela, tak mi się wydaje. Z tego co kojarzę, również pojawiły się jakieś informacje, chyba od producenta właśnie, że być może będzie kontynuacja, że to być może będzie pierwszy film z dwóch. Teraz mi to do głowy przyszło, że, że to chyba jest film, który będzie um, opowiadał o tej podróży od początku jego, powiedzmy, kariery do chyba lat osiemdziesiątych. Więc te kontrowersje to jest coś, czego ten film prawdopodobnie um, nie poruszy. Teraz informacja, którą traktuję jednak z przymrużeniem oka. Być może to się stanie. <laughs> W każdym razie ostatnio w internecie bardzo głośno jest od różnego rodzaju dyskusji i przewidywań dotyczących y, chyba największej gry widmo w historii, czyli Half-Life trzy. Ludzie podejrzewają, że Valve może w listopadzie jeszcze zapowiedzieć powstanie trzeciej części. Być może to jest coś, co się wydarzy na dniach, być może to jest coś, co się nie wydarzy w ogóle. Aczkolwiek jedynka i dwójka wychodziły w listopadach. Um, jedynka chyba dwudziestego czy dziewiętnastego listopada, dwójkę nie pamiętam, ale też to był listopad. Żebym zagrał? Pewnie, żebym zagrał. To jest gra widmo. <laughs> To jest gra, która obrosła już taką legendą, że na pewno bym dał szansę. Czy to się koniec końców wydarzy? Ciężko powiedzieć. Ale mówię, wydaje mi się, że najbliższe dni już nam jakąś odpowiedź przyniosą. Jeżeli są tu jacyś fani Mass Effecta, to informacja dla was, znaczy mam na myśli głównie pierwszą trylogię, nie Andromedę. Czy ktoś w ogóle lubi Andromedę? No pewnie ktoś lubi w sumie. W każdym razie, dwie informacje. Pojawił się post na stronie BioWare'u, napisał go niejaki Mike Gamble, producent wykonawczy. No i właśnie tutaj w tym poście mamy dwie informacje. Pierwsza jest taka, no coś o czym już wiedzieliśmy, nowy Mass Effect powstaje. To jest coś, nad czym BioWare teraz pracuje, więcej informacji nie mają, ale no dostaniemy piątą część tej serii, co patrząc na ostatnie wybryki BioWare'u napawa mnie jednak większym niepokojem niż ekscytacją. No i informacja druga, jak pewnie też wiecie, powstaje serial Mass Effect, e, który jest zrobiony, który jest tworzony z Amazonem i nie będzie to adaptacja trylogii. Serial nie będzie opowiadał historii Komandora Sheparda, to będzie nowa historia dziejąca się po trylogii i szczerze mówiąc, jestem na tak. Czy uważam, że to jest taka droga, która jest najbardziej ciekawa. E, no nie wiem, Arcane poszło de facto tą stroną, Fallout poszedł w tę stronę. Nie opowiadanie nam historii, którą już znamy z gier, tylko czegoś nowego w tym świecie. No i spoko, bardzo chętnie zobaczę, co tam się działo po oryginalnej trylogii. Przejdźmy sobie do innej wielkiej marki science fiction, czyli do Duny. Zakończyły się zdjęcia do części trzeciej. Duna trzy była kręcona od lipca, no i teraz zdjęcia się zakończyły. Ma być to ostatnia część ponoć, jaką zrobi Denis Villeneuve. Premiera tegoż filmu jest zapowiedziana na osiemnastego grudnia przyszłego roku.
No i jak sobie mówimy o Dune, to powstał jeszcze jeden twór <laughs> w tym uniwersum. To był oczywiście serial Duna Proroctwo. Wiedzieliśmy mniej więcej od roku, że powstanie drugi sezon i w tym momencie rozpoczyna się produkcja. Wiele więcej nie wiemy, natomiast ten serial również, również powróci. No i jak już sobie mówimy o powrotach seriali science fiction, to jeszcze jeden powrót nam się szykuje. Powstanie drugi sezon, w zasadzie już powstaje drugi sezon serialu, Boże, serialu Alien Earth. W tym roku dostaliśmy pierwszy serial dziejący się w uniwersum Obcego. Um, z tego co kojarzę, znaczy wydaje mi się, że przez widzów polskich został odebrany raczej chłodno. Natomiast jak sobie śledziłem opinię um, recenzentów, to zwykle im się podobał poza finałem, który ponoć jest tragiczny. Natomiast ten finał nie przesądził losu tego serialu. W każdym razie sezon drugi powstaje, Obcy powróci i to samo w sobie mnie cieszy. Ja serialu jeszcze nie widziałem, planuję go nadrobić. Sezon drugi ponoć ma się ukazać w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. Czy pamiętacie taki serial jak Avatar: Ostatni Władca Wiatru? Mówię tutaj oczywiście o serialu aktorskim, bo myślę, że animację większość z nas pamięta, bo jest świetna. Już prawie dwa lata temu pojawił się sezon pierwszy. On został bardzo ciepło przyjęty. Przez ogół mnie nie zachwycił, mówiąc delikatnie. Uważam, że jest poprawny, ale nie o to powinno chodzić, że ze świetnego materiału robi się coś poprawnego. I to jest moim zdaniem na przykład problem nowego Frankensteina, że on z wybitnego materiału robi film, który ma po prostu poprawną, prostą historię. W każdym razie wiedzieliśmy już od pewnego czasu, że ten nowy aktorski Avatar ma mieć trzy sezony. No i kręcenie zostało zakończone. Nie sezonu drugiego, ale już trzeciego. Co jest y, ciekawe, nie mamy jeszcze dokładnej premiery sezonu drugiego, który jest już gotowy od pewnego czasu, a już wiemy, że nakręcony został sezon ostatni, sezon trzeci. Szczerze mówiąc, wyobrażam sobie, jeżeli nic się nie zmieni, że ja nie obejrzę tego drugiego sezonu, bo mi się nie będzie chciało po prostu. Tym niemniej w kontekście tegoż serialu wszystko jest gotowe. Jedyne co nam pozostaje, to czekać na jakąś konkretną zapowiedź. No zakładam, że sezon drugi ukaże się jakoś w przyszłym roku. Zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. Pamiętacie może taką grę jak The Elder Scrolls? Znaczy serię gier w sumie. Skyrim ukazał się w roku dwa tysiące jedenastym. Cóż to była za gra? No i od piętnastu lat czekamy na część szóstą. Przypominam, pierwszy trailer minutowy, chyba nawet mniej niż minutę on trwał, gdzie po prostu kamera jechała nad pewnym terenem, pojawił się w dwa tysiące osiemnastym roku. Z jakiego powodu? Cholera wie. Bo gry ciągle nie ma i przez dłuższy czas pewnie jeszcze jej nie będzie. Todd Howard ostatnio wyszedł z jaskini, <laughs> może nie mogę z tym człowiekiem, i powiedział, parafrazując, że jeszcze sobie trochę poczekamy. Todd Howard nakazuje cierpliwość. Umówmy się, Bethesda to jest kolejne studio, które robi ostatnio gówno, a nie gry.
I to jest ważny tytuł, to znaczy po tym, jaką, jak dużą klapą okazał się być Starfield, no to, to jest taka gra, która powinna im się udać, bo jak mówię, Fallout, teraz ludzie mają różne podejścia, Starfield się nie przyjął, ale ciągle The Elder Scrolls to jest taka seria, którą ludzie bardzo lubią. I ciepło wspominają Skyrima, i Obliviona, i Morrowinda, i jeszcze starsi gracze Daggerfalla czy Arenę. Jeżeli szóstka będzie tragiczna, no to to jest, to będzie potężny cios. Bo wydaje mi się, że wiele osób pokłada swoje ostatnie nadzieje w tej marce, jeżeli chodzi o Bethesdę. No ale jak mówię, jeszcze sobie trochę poczekamy na część szóstą. Jakbym miał stawiać, to pewnie jeszcze ze trzy cztery lata. Tak bym stawiał, dwa tysiące dwudziesty ósmy, to mi się wydaje realny, realny termin. Dostaliśmy już bardzo dużą informację, która um, jest szokująca dla mnie. To znaczy, e, w przyszłym roku e, ma się ukazać gra Halo Campaign Evolved, czyli remake pierwszej części e, no, kultowej serii F P S-ów Halo. I wiecie, Halo to była, no taka powiedziałbym, reprezentacyjna marka Microsoftu. E, jak myślałeś sobie Xbox, Xbox <laughs> i myślałeś sobie ekskluzywy na Xboxa, myślałeś sobie o tych grach, w które zagrasz na Xboxie, nie zagrasz ich na PlayStation, nie zagrasz na PlayStation, to było Halo. Remake Halo trafi na PlayStation pięć. <laughs> Szokujące jest to dla mnie, ale spoko, bo ja nigdy nie miałem jakoś tak po drodze z Halo, nigdy za bardzo w to nie grałem, a wydaje mi się, że ten remake to będzie dobry moment, żeby ten tytuł nadrobić. No więc jak mówię, wydarzenie duże, szczególnie dla graczy, którzy zawsze mieli PlayStation i chcieli zagrać w Halo, a nie mogli, no to teraz będziemy mogli. Niesamowita sprawa. Ukazały się już pierwsze odcinki serialu, właśnie nie jak się to wymawia, Pluribus, Pluribus. E, w polskiej wersji zatytułowany tenże serial został Jedyna. Średni tytuł, szczerze mówiąc, już wolałem oryginał. E, w każdym razie, to jest serial science fiction zrobiony przez Vince'a Gilligana, czyli tego faceta, który zrobił Breaking Bad i Better Call Saul. Pierwsze odcinki zbierają świetne recenzje, fantastyczne wręcz. I pewnie jakoś tak w grudniu będę ten serial nadrabiał, bo jestem tak bardzo ciekaw, jak to wyszło. Tym bardziej, że wiecie, Vince Gilligan to jest facet, który, który ogarnia science fiction. To jest facet, który pracował przy serialu Archiwum X. Tam chyba parę odcinków zrobił, więc on, on to czuje. No i ostatnio został zapytany o to, ile będzie miał sezonów tenże serial. Odpowiedział, że może cztery. Nie brzmi jakoś bardzo pewnie, też zaznaczył w tej samej odpowiedzi, że gdyby ktoś go zapytał na samym początku kręcenia Breaking Bad, ile to będzie miał sezonów, to by powiedział dwa trzy. A koniec końców wszyscy wiemy, że Breaking Bad sezonów miało sześć. Fajnie widzieć Gilligana w formie. Mam nadzieję, że mi ten serial też się spodoba. Ja jestem ogromnym fanem Breaking Bad, a szczególnie Better Call Saul. Uważam, że to jest lepszy serial niż Breaking Bad. Mimo że pewnie jest to niepopularna opinia, to takie mam do tego tworu podejście.
Dosyć istotnym dla mnie tematem jest też remake pierwszych dwóch części Maxa Payne'a. Jedynka jest jedną z moich ulubionych gier i my wiedzieliśmy, że te remake'i powstają i nie tak dawno Remedy, czyli studio, które robi tego Maxa Payne'a, które zrobiło Maxa Payne'a, w raporcie kwartalnym oznajmiło, że prace nad remake'iem przebiegają pomyślnie. A to jest już gra, nad którą pracują kilka, może kilkanaście miesięcy, więc wydawałoby się, że istnieje możliwość, że remake'i tych dwóch gier trafią do sprzedaży w przyszłym roku, ale tutaj pojawia się czynnik losowy, czyli to, że jeżeli się nie mylę, prawa do Maxa Payne'a ciągle ma Rockstar. I oni współpracują ponoć bardzo mocno z Remedy, finansują to całe przedsięwzięcie i to sprawia, że ktoś, ktoś słusznie, o Jezus Maria, co ja mówię? Ktoś słusznie zauważył, że nawet jeżeli ta gra będzie gotowa w przyszłym roku, to być może ze względu na nadchodzącą premierę G T A sześć, ta premiera zostanie przesunięta na rok dwudziesty siódmy na przykład. Widzę taką możliwość, natomiast mimo, że to jest bardzo niepopularna opinia, ja na remake Maxa Payne'a czekam dużo mocniej niż na nowe G T A. Jak mówię, jedynka jest dla mnie jedną z najważniejszych gier. Uwielbiam tę historię, uwielbiam ten klimat. Niepowtarzalna rzecz. Mam nadzieję, że to się uda. Bo ja chciałbym powrotu Maxa Payne'a. Chciałbym, żeby ta marka odżyła, bo wiadomo, dostaliśmy jedynkę, dwójkę, potem była długa przerwa, trójka, również bardzo dobra. I od tamtej pory cisza. A trójka, jeżeli się nie mylę, wyszła w roku dwa tysiące dwunastym, więc już trzynaście lat ponad minęło. Rozpoczęły się również prace nad trzecią albo czwartą, zależy jak liczymy, częścią Jumanji. Ma być to część ostatnia. Ja byłem bardzo sceptyczny, jeżeli chodzi o powrót Jumanji. Bardzo ciepło wspominam film z Robinem Williamsem. I kiedy zobaczyłem, że w tej nowej wersji ma być The Rock, Kevin Hart, Jack Black, to jakoś tak nie pasowało mi to, a koniec końców nie było źle. Na tę kolejną część nie czekam jakoś mocno, natomiast dostaniemy ją. Produkcja, produkcja już się rozpoczęła. Dostaliśmy również konkretną datę premiery trzeciego sezonu Jujutsu Kaisen. Sezon się nazywa Jujutsu Kaisen The Culling Game Part one, czyli to nie będzie, zakładam, cały Culling Game zekranizowany. W każdym razie premiera ma mieć miejsce ósmego stycznia przyszłego roku, czyli już niedługo, dwa miesiące. Culling Game jest jednym z większych story arców i kiedy on się skończy, a zakładam, że ten sezon po prostu jest podzielony na pół, to do końca całej historii nie będzie już dużo. Wydaje mi się, że jakieś pięćdziesiąt rozdziałów, więc wydaje mi się, że jest taka szansa, że dostaniemy The Culling Game i twórcy będą chcieli zamknąć Jujutsu Kaisen w kolejnym sezonie. Tak jak już powiedziałem, uważam, że <laughs> najlepsze, co ma Jujutsu Kaisen do zaoferowania, czyli Shibuya, mamy za sobą, ale Culling Game też jest dobrym story arciem. Później, pod koniec się robią różne rzeczy, które mi się nie podobały, natomiast teraz myślę, że ciągle, ciągle będzie spoko. jedenastego listopada miało też miejsce State of Play, a konkretnie State of Play Japan, które było, jak sama nazwa wskazuje, zorientowane na grach, yy, prawda, wschodnich. Nie miałem oczekiwań, I się nie zawiodłem. Nic ciekawego w zasadzie nie zostało pokazane. Jedyne, co mnie interesowało, to jest jakieś tam, jakieś tam urywki z remake'u Fatal Frame dwa, a także zapowiedź dodatku do Elden Ring Nightreign. Ciągle nie zagrałem w Nightreign. Pewnie kiedyś to zrobię. No i oczywiście to, co zostało przyjęte, znaczy przeze mnie przynajmniej, z największym uśmiechem, to jest to, że w tym krótkim materiale zapowiadającym dodatek do Elden Ring Nightreign e, pojawi się Artorias, czyli oczywiście postać z pierwszej, z pierwszej części Dark Souls, chyba najlepszy boss w tej grze. Jeden z w ogóle moich ulubionych bossów, jeżeli chodzi o Soulsy. E, a poza tym naprawdę bida. Też to nie był jakiś bardzo długi pokaz, on trwał czterdzieści minut. Liczyłem, że coś dużego zostanie pokazane, e, ale no, no jednak szału nie było. Ostatnio mieliśmy również głośną kontrowersję, znaczy w pewnych kręgach głośną, powiązaną z Pieśnią Lodu i Ognia Martina. Ale spokojnie, nie chodzi tutaj o, o to, że Martin coś robi, bo pewnie nie robi nic, jak zwykle. E, chodzi o coś, co już zostało stworzone. E, zapewne kojarzycie, że na rynku funkcjonują wydania specjalne Pieśni Lodu i Ognia, takie bycze książki, i to są wydania ilustrowane. Ostatnio ukazało się wydanie tomu czwartego, czyli Uczty dla Wron. No i cóż, ludzie zaczęli się przyglądać tym ilustracjom i mówiąc delikatnie, zaczynają, zaczęły im one bardzo mocno śmierdzić A I. I nie ukrywam, że patrząc na niektóre ilustracje, na pewno jakieś takie dziwne artefakty <laughs> na tych ilustracjach, jakieś takie dziwne elementy, które nie pasują do całości, ciężko no, nie mieć takiego wrażenia, że to faktycznie jest A I. To zdjęcie, które jest, które pojawia się najczęściej, to jest zdjęcie e, pewnej sceny, gdzie na ścianie jest z tyłu zawieszone coś, co wygląda jak krzyż. Być może, znaczy to chyba nie wymaga dopowiedzenia, ale Jezusa Chrystusa w tym świecie nie było. <laughs> Ale wydaje mi się, że w ogóle patrząc na te ilustracje, to wygląda jak A I. Ja nie jestem aż takim dużym wrogiem A I w tym znaczeniu, że no uważam, że to jest narzędzie i to jest coś, czego nie powstrzymamy, to jest coś, co już po prostu będzie obecne i to będzie obecne coraz bardziej w, w przestrzeni publicznej. Natomiast to A I wygląda jak gówno czasami. No, wszystkie te ilustracje wyglądają tak samo. I pojawiają się te dziwne relikty i, i to sprawia, że te ilustracje A I w jakichś książkach czy w jakichś innych dziełach kultury doprowadzają do tego, że to dzieło kultury traci jakiś charakter, traci coś, co, co je wyróżnia. Um, no ja myślę, że zostało tutaj użyte A I, nie mam potwierdzenia, ale no tak to wygląda po prostu. Zresztą y, chyba wczoraj albo przedwczoraj pojawił się wpis, który wam tutaj przytoczę. To jest wpis niejakiego czy niejakiej, niejakiej y, Raży Golden i ja tutaj wam to przetłumaczę, przynajmniej tam część, to co jest istotne.
E, nazywam się Raja Golden i zarządzam stroną artystyczną, współpracuję z Martinem, bla bla bla. Jestem jednak jedyną osobą odpowiedzialną za zatwierdzanie, w tym kontekście no, ilustracji, e, które pojawiają się w naszych wydaniach książek z serii Pieśń Lodu i Ognia. E, pojawiły się ostatnio oskarżenia, że edycja ilustrowana Uczty Lawron zawiera ilustracje wygenerowane przy pomocy sztucznej inteligencji. No i tutaj fragment klucz. Zgodnie z naszą wiedzą i jak zostało nam zaprezentowane przez artystę, który, który pracował nad tymi ilustracjami, żadne takie oprogramowanie, żaden taki program nie został użyty. Czy im wierzę? Ni cholery im nie wierzę. Uważam, że to jest bardzo oczywiste, że to A I zostało użyte, ale jak mówię, niestety, chcąc nie chcąc, to jest taka sytuacja, która nie jest ewenementem, znaczy nie jest wyjątek. To będzie powracało. Tego typu wykorzystań sztucznej inteligencji będzie coraz więcej. No i wiadomo, sztuczna inteligencja będzie się rozwijać. Wiecie, jak sobie, jak prześledzimy sobie rozwój tych filmików A I sprzed paru lat, gdzie to wyglądało jak jakieś potwory na początku, a dzisiaj, kiedy oglądasz niektóre filmiki A I, to musisz się zastanowić, tak musisz się faktycznie przyjrzeć, który jest prawdziwy, a który jest wygenerowany. Um, no to wiecie, za parę lat to będzie już pewnie nie do poznania w ogóle te różnice. Natomiast póki są i póki tego typu praktyki mają miejsce, to myślę, że warto o tym głośno mówić. Mnie się to oczywiście nie podoba, ale jak mówię, te moje zastrzeżenia są głównie skierowane, dotyczą głównie e, strony artystycznej, bo te ilustracje A I po prostu mi się nie podobają i mam wrażenie, że wszystkie wyglądają dokładnie tak samo. I to po prostu dla mnie jako dla odbiorcy robi się nudne, kiedy wszystkie tego typu ilustracje wyglądają dokładnie, dokładnie tak samo. E, no dziadostwo, nie ukrywajmy. Ostatnio John Carpenter, czyli no, legendarny reżyser filmów grozy, pojawił się na jakimś spotkaniu z fanami. Sama, samo spotkanie, nie mogę takiego wrażenia odnieść, że, że Carpenter zachowuje się trochę jak Sapkowski. <laughs> Znaczy ma taki bardzo opryskliwy ton i często wydaje się trochę bucem. Um, natomiast zostało mu zadane kluczowe pytanie, czyli um, pytanie dotyczące możliwego sequelu, możliwej kontynuacji filmu The Thing w polskiej wersji Coś z roku osiemdziesiątego drugiego. Oczywiście tutaj pominę to, że ten film y, dostał nie kontynuację, to był prequel, który się pojawił piętnaście lat temu i był bardzo słaby. Natomiast pytanie odnośnie kontynuacji The Thing zostało zadane i Carpenter odpowiedział w sposób następujący. Pracujemy nad tym teraz. Po czym <laughs> po chwili, takich dwóch sekundach, dodał, ale nie wiem, zobaczymy. Wygląda to trochę tak, jakby faktycznie coś już się działo, ale Carpenter sobie przypomniał, że kurde, może nie powinienem tego mówić, więc dorzucił jeszcze, no ale zobaczymy, nie wiadomo. Um, Byłbym bardzo zainteresowany kontynuacją. Jak mówię, kontynuowanie po latach to jest coś, co zawsze we mnie budzi pewien niepokój, szczególnie jeżeli ja lubię to, co jest kontynuowane, a The Thing to jest jeden z moich ulubionych horrorów, jeden z moich w ogóle ulubionych filmów. To jest mój, no myślę, drugi ulubiony horror zaraz za pierwszym Obcym. Może trzeci. Taka trójka moich ulubionych horrorów to jest The Thing, Obcy i Obcy dwa. No zobaczymy. Też umówmy się, to nie jest pierwszy raz, kiedy tego typu informacje się pojawiają. Wydaje mi się, że dwa lata temu różne plotki były, że podobno będzie kontynuacja coś. Um, czy będzie? Zobaczymy. Szykuje nam się również jeden duży powrót, znaczy powrót. Ponowne opowiedzenie pewnej znanej historii. Otóż ponoć H B O ma stworzyć serial. Jednym z producentów ma być James Gunn e, i to ma być serial V jak Vendetta. Już kiedyś dostaliśmy film i ja go w ogóle nie pamiętam, szczerze mówiąc. Oglądałem go kiedyś, ale chyba na mnie dużego wrażenia nie zrobił. Natomiast ponoć mam dostać serial i w sumie bardzo dobrze, bo uważam, że komiks jest świetny. Sam komiks czytałem. Nie jest to mój ulubiony komiks Alana Moore'a. Tutaj nie jestem oryginalny, najbardziej lubię Watchmenów. Ale to jest taki materiał, który chętnie bym zobaczył ponownie. Natomiast z tego, co kojarzę, to są jednak doniesienia nieoficjalne, więc jeszcze nie do końca wiadomo, czy i kiedy taki serial miałby powstać. No i co? Um, to było wszystko, o czym chciałem dzisiaj powiedzieć. Tak więc w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu. Kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!